Bardzo ważne spotkanie dla, dla jednych i dla drugich. Zaczynamy od składów obydwu zespołów.
W bramce F C Hasbulli. Może mi pomożesz? A, z jedynką Dawid Motak. Numer pięć Dominik Pyrka.
Kozlinec tymczasem bardzo szybko otwiera. Mamy asystę, tam zagrywał Krystian Edelbauer, bo któż by inny w akcji ofensywnej brać mógł udział.
No jeszcze nie zdążyłem ani do jednego, ani do drugiego dojechać.
I kolejna szansa, znowu Kozlynec przed polem karnym i znowu indywidualnie dwa do zera dla F C Hasbulli. Druga minuta asysty.
No to w takim razie ja, Dawidzie, przeczytam składy e, Szajki, ale może za chwilę, e, bo mamy sytuację w polu karnym i jest gol na e, dwa do jednego, do siatki trafia. Możemy wszystkie formalności załatwić, bo <laughs> jeśli dzieje się to zaraz od pierwszego gwizdka, to zdarzają się kłopoty. Ależ teraz strata. Krystian Edelbauer, wystawienie do Moczurada i jest trzy do jednego dla F C Hasbulli. Utrzymał ją w posiadaniu dla swojej drużyny Adam Moczurad.
Źle znowu zagrywał Kozlynec, będzie świetna szansa, Skrzypek! Jest drugie trafienie dla Szajki w tym spotkaniu. W wyprowadzeniu piłki przez Hasbullę stracił tę piłkę Kozlynec i od razu w pierwszym zagraniu e, uruchomiony e, z numerem siedemdziesiąt siedem Tomasz Skrzypek.
Sinicyn do Kozlyneca i mamy już cztery do dwóch. Błyskawiczna odpowiedź F C.
Już kilkadziesiąt sekund później bramką, no i można powiedzieć, że na zero Roman Kozlynec. Pyrka odbiera piłkę, jest Edelbauer, Daniel do Krystiana i gol numer pięć dla F C Hasbulli, trzy dla F C Hasbulli. No i sytuacja Szajki robi się coraz trudniejsza. Skrzypek przedarł się, ale dobrze wyszedł z bramki Dawid Motak i może wyjść z tego asysta. Krystian Edelbauer w polu karnym, jest bramka numer sześć, czternasta. Piłka odbijała mu się a to od jednej, a to od drugiej nogi. Ostatecznie ląduje w rękach Dawida Motaka i ten już wznawia. Edelbauer z Moczuradem, Moczurad w polu karnym, Adam Moczurad fantastycznie zrobił to gracz F C Hasbulli.
Ale niecelna próba.
Błyskawiczna jednak strata Szajki, Moczurat z Pyzłowskim, Moczurat do Edelbauera i mamy bramkę numer osiem dla F C Hasbulli. Błyskawiczne granie na boisku numer dwa. No ale taka właśnie charakterystyka tej naszej ekstraklasy.
Kielanowicz, oj, dużo ryzyka i to ryzyko się nie opłaca, bo piłkę odbiera Adam Moczurat i
Cywa Szajki, to trzeba również sobie powiedzieć.
no bardzo łatwo do tych sytuacji dochodzi cały czas Hasbulla, jakby Szajka zapomniała dzisiaj o grze defensywnie. Znowu błąd Kielanowicza, druga asysta golkipera Szajki przy bramce. Ta obrona aż osiemdziesiąt osiem straconych goli i gorsza defensywa tylko po stronie wyznawców. Tylko ostatnia drużyna, czerwona latarnia ligowa, tych goli straciła mniej.
Edelbauer, jeszcze Kielanowicz, Moczurat, jest Krystian Edelbauer. No i ma tą swoją czwartą bramkę, praktycznie strzelał ją Kozlynec, do tego hat-trick. Tak jak wspominaliśmy w pierwszej połowie Adama Moczurada, mamy jedenaście do dwóch
Świetnie, teraz Surowy do Skrzypka, ten chciał przelobować Dawida Motaka, ale nie trafił.
dla Szajki, ale no już gdy się wydawało, że wejdą w końcu z piłką do pustej bramki, to wrócił Roman Kozlynec, a teraz Hasbulla, Edelbauer wystawia, Krystian Edelbauer, Adam Moczurat i mamy dwunastą bramkę dla Hasbulli w tym spotkaniu.
cztery punkty i teraz on goni tą trójkę Trochanowski-Zawadzki.
Tak, i co jeszcze warte zauważenia, to ta trójka wypisana w naszych notatkach, może za chwilę Moczurat broni Kielanowicz, wyjaśnia na chwilę sytuację Szajka. Ta trójka, czyli Krystian Edelbauer, Roman Kozlynec i Adam Moczurat, ale to nie Adam Moczurat teraz, a Dominik Pyrka. To tyle chciałem powiedzieć od dwóch minut chyba już, ale cały czas nie mieliśmy okazji. Edelbauer na prawą stronę, Pyrka w pole karne i mamy bramkę numer czternaście. Krystian Edelbauer wpisuje się na listę.
Do bramki dzisiaj ta piłka, no nie ma możliwości, żeby pokonać Dawida Motaka od jedenastej minuty.
Musimy, Dawidzie, chyba ograniczyć tutaj swoje przygotowanie do meczu w Ekstraklasy, bo i tak nie zdążymy wszystkiego powiedzieć i tak, bo po prostu się nie da. Cały czas nam czy jedni, czy drudzy przerywają, bo tworzą kolejne akcje. No i <laughs> znowu duet Edelbauerów.
Weekend po takim meczu.
No impreza też była w ekipie Szajki. Usłyszeliśmy komentarze w przerwę, że trudny weekend, stąd taki rezultat, a w międzyczasie Adam Moczurat trafia do siatki po raz dobrze wrócił się bramkarz Szajki, no ale znowu jest on bardzo daleko, a Kozlynec rusza z kolejną akcją. Trzech na bramkarza, gracze Hasbulli, Daniel Edelbauer, Adam Moczurat. siedemnaście do dwóch. F C Hasbulli.
siedemnasta.
siedemnasta, szesnasta, siedemnasta.
siedemnasta moim zdaniem.
Policzymy za chwilę będzie.
Oj, teraz przejmuje Pyzłowski, może teraz się uda, w końcu jest! Trzeci gol dla Szajki Wrocław. Kamil Pyzłowski podaje, Mateusz Luby.
siedemnasta bramka Hasbulli. Jeśli chodzi o ekipę Szajki, to takich problemów nie będziemy mieli, bo to dopiero ich trzecie trafienie, a już kolejna akcja F C Hasbulli. Mamy osiemnaście do trzech. Daniel Edelbauer, drużyny już trochę na stojąco.
A kto Oskarze podawał przy poprzedniej bramce Moczurada?
Da...
Też Daniel Edelbauer?
Też Daniel Edelbauer, tak.
Tak mi się wydawało.
I znowu podawał Daniel Edelbauer, a do siatki trafia Daniel Sinicyn. Jest to jego pierwsza bramka w tym.
Zespołem F C Hasbulla.
No widzimy, tu narzekamy, że tyle się dzieje, dwadzieścia dwie bramki. Ale dobrze, że nikt nie komentował tego ich meczu z P D Wild Boars, a teraz samobój Dominika Pyrki w ostatniej minucie.